Tak mówi Pan, który zasiada na wyniosłym tronie, którego podnóżkiem jest ziemia. Ile jeszcze będziecie zwlekać z przychodzeniem do mnie? Ile jeszcze mam posłać słów do was, abyście zaczęli słuchać Boga swego? Co dałem wam za trudnego, ludzie mój? Dzień za dniem mija, a wy się oszukujecie, a ratunku mego przyjąć nie chcecie. Pozory zachowujecie, nie ma w was bojaźni przede mną. Bez wiary nie można mi się podobać, a wy ludziom bardziej wierzycie niż mi i głosu mego słuchać nie chcecie. Nawracacie się połowicznie, a pokutować z grzechów nie chcecie. Jeden za drugim powtarza, że to proces. A ja chcę, aby mój lud był święty, oddzielony od świata. A wy tak bardzo kochacie to, co i ten świat kocha. Niczym nie różnicie się od waszych ojców. Oni też chcieli być jak ludy. A to ja zapłaciłem za każdego z was. Nie należycie do siebie. A żyjecie tak, jakby się nic nie zmieniło. Krążycie dookoła, jak Izrael po pustyni. Błąkacie się, ale blisko przyjść nie chcecie. Po kątach szemracie, narzekając na wszystko. Straciliście pierwszą miłość i wdzięczność, ludu mój. Co mi odpowiesz, kiedy przyjdę? Czego nie mogę zrobić? Co jest dla mnie za trudne? Ale to wasze winy, wasze grzechy, wasza pycha i wyniosłość nie pozwala zbliżyć się do mnie. Pokutuj i upamiętaj się, moja umiłowana, aby wstyd cię nie zastał. Bo ja jeszcze daję czas, krótki czas, aby się przybliżyć do mnie. Nie oszukuj się, nie narzekaj, nie szukaj wymówek, tylko przyjdź, a ja ci pokażę grzech i uratuję cię od wiecznego potępienia. Ja jestem mocnym Bogiem, pełnym zmiłowania. Nie trwoń mojej łaski, abyś nie musiała płakać i być odrzuconą. Bo ja sam, ja sam zapłaciłem za ciebie, ale jak stoisz daleko, nie wyznając grzechów, nie mogę cię ratować. Amen.